Podlej tym sadzonki. Przyspieszysz rozwój korzeni, pędów i liści. Wzmocnisz młode rośliny. Będą odporniejsze na choroby i niesprzyjające warunki atmosferyczne. Do jego przygotowania potrzebujesz kilku produktów, które na pewno masz w domu. Do szklanego pojemnika wlej litr ciepłej wody i to bardzo ważne, żeby woda była ciepła, nie zimna. Teraz dodaj 2 opakowania suszonych drożdży. Drożdże to naturalne źródło witamin z grupy B, enzymów i minerałów, które wspierają rozwój korzeni, wzmacniają odporność roślin i przyspieszają wzrost. Wszystko dokładnie wymieszaj, aż drożdże się rozpuszczą. Przelej gotowy roztwór do słoika, zakręć go szczelnie i odstaw na 2 dni, żeby drożdże zaczęły fermentować. To właśnie ten proces sprawia, że nawóz staje się naprawdę skuteczny. Po 2 dniach wystarczy, że otworzysz słoik i podlejesz nim swoje sadzonki. Już po kilku dniach zauważysz zmianę. Liście stają się intensywnie zielone, łodygi mocniejsze, a rośliny wyglądają zdrowo i żywo. To prosty, domowy sposób, który naprawdę działa. Bez chemii, bez zbędnych wydatków, tylko to, co najlepsze z natury.